Lot z Frankfurtu do Hanoi liniami Air China oznaczał międzylądowanie w Szanghaju trwające około 20 godzin. Po wylądowaniu około godziny 11 rano po długim locie musiałem przejść kontrolę paszportową i odebrać bagaż, ponieważ kolejny lot do Hanoi zaplanowany był dopiero po 2 w nocy. Zamiast spędzać tyle czasu na lotnisku, postanowiłem zatrzymać się w niedrogim hotelu w pobliżu, aby odpocząć. Darmowy transfer był wygodny, a chociaż hotel był prosty, dał mi dokładnie to, czego potrzebowałem. Spokojne łóżko i kilka godzin snu. Taka przerwa sprawiła, że cała podróż była o wiele przyjemniejsza. Gdy wróciłem na lotnisko na nocny lot, czułem się wypoczęty i gotowy na dalszą drogę. Czasami warto poświęcić trochę wysiłku, aby opuścić lotnisko podczas długiej przesiadki. To naprawdę zmienia doświadczenie. Ogólnie lot z Air China w ten sposób był wygodny i całkiem komfortowy.